Witam Was serdecznie. Kolejny odcinek i kolejny wypad
Dzień dobry.
z tą przemiłą i sympatyczną osobą, pani Misiowska. Jest jeszcze z nami, są jeszcze z nami dwie osoby. Jedną właśnie widzicie. Maluje sobie chyba usta. Złapana na gorącym uczynku. Haha. Nie ma to, prawie jak na żywo. Kasia jest z nami. Jest z nami pterodaktyl, który się nie ujawni.
Ale jest na
Pewnie, może słyszeliście, także jest jeszcze z nami Kinia. My latamy z wykrywkami. O, to jest właśnie pterodaktyl. My latamy z wykrywkami. Kinia, mam nadzieję, że nazbiera grzybków na dobry sosik. No i dobra, nie owijamy w bawełnę, lecimy, widzimy się przy pierwszym. Oczywiście pozwolenia Monisi. No i dzisiaj pierwszym sygnałem jest strzelona pepeszka. Takie cudeńko teraz spada. Nie wiem, czy to było kubkiem, czy jakimś kubełkiem na żywicę. No dobra. Spłaszczone bez dna. Lecę dalej. No i jak pepeszka, to i kawałek pierścionka wiodącego. Brykam dalej. Dość głęboko wpada pierwszy dzisiaj stary, chyba cynkowy guzik. Lekko go tu oczyściłem. No fajnie, no coś się zaczyna. Hip hip hurra! Mam monetkę. Nie mam pojęcia, co to. Podejmuję z wami. Ale płytko była, więc mi się za bardzo. Czekajcie, gdzieś mi uciekła. A dobra, mam. Jakbym się za bardzo nie podniecał. Dobra. <laughs> Widać? To jest chyba jeden, nie chyba, a na pewno współczesny grosik. No pięknie, no ale jest, super. Poprzednią monetkę widzieliście? To było dużo głębiej. Monia jest ze mną, jesteśmy tu, gdzie byliśmy ostatnio. No to patrzymy, co pan Łukasz tu wyrzeźbił. No jest, ale stan. Kurczaki. Czekaj, bo mi spadła. No na pewno jedynka Adolfowa. A że z piasku, to będzie piękna.
Piękny.
Boże, no widać wiatraka, Boże, jaki stan. 42 rok. Pozdrawiam. Jedyneczkę widać. Po doczyszczeniu będzie piękna. Tył jest w ogóle śliczny. Mega. Pierwszy fenol Monia stąd. Grubo.
Mam kolejną klamrę.
To by takie wielkie?
Nie, klamereczka.
Aha. No i pięknie. No czyli zaczęło coś tu się dziać. Fajowo. Kasiu, chwal się, co znalazłaś.
Proszę bardzo. Niebieski.
Ale piękne.
Też mi się podoba.
Lekko, lekko wygły z drugiej strony, ale to nie ma znaczenia. Akurat będzie pięknie na półce wyglądał.
Nie no, pięknie wygląda.
Może coś jest w środku?
Wiesz co, tak zaczynam grzebać.
To grzeb. Gratulations, piękny niebieski kolor.
Dziękuję.
No mega. A my tu z Monią przełazili.
Pasuje do kaloszków. Ty, ale bo ona jest otwarta.
<laughs> Super.
Ty byś tego nie...
Kolejna fajna rzecz. Zobaczcie. Kółeczko mosiężne. Góra widać, że stalowa. Nie wiem, od czego to było, czy to jakaś zabawka. Kurde, ale mega. No powiem wam, że piękne. Powiem wam, że piękne. No i morda się cieszy, nie?
Albo jakiegoś kremu, ciul wie.
No i proszę, Munisia mnie tu poratowała i wyprostowała. Słuchajcie, ołowiana. Tak, tak. Kiedyś pasta do zębów była w ołowianych rzeczach. A czy reszta pewnie była aluminium, ale ten czubek był ołowiany. Jakiś tu Hamburg, jakieś tu SS-mańskie napisy. Pewnie producent pasty. No i tak to się prezentuje i lecimy dalej. Piękny, stary zawias. Sapie dyszę, bo się umordowałem, bo pod korzeniem leżą. <laughs> No, taka znajda. Bycze kółko. Oj, bycze. Tam podąża kinia grzybiareczka. Ja jej przekażę swoje znajdy i idę dalej ryć. Dzień dobry, kochanie. Po krótkiej przerwie i spotkaniu z pterodaktylem wpada taki mały guziczek. O, tak się on prezentuje z tyłu. No nie wiem, czy on jakichś tu wzorków nie ma. No to może po umyciu będzie widać. No słuchajcie, w tym samym dołku badziewny sygnał, ale mówię kopnę i proszę. Mikro czterodziurkowiec. <laughs> Naprawdę one są malutkie, zobaczcie na podsumowaniu. Umordowałem się, wielki dół. Słuchajcie, jakieś stare, stare aluminium, ale wśród tych śmieci, widzicie, jest krągłość, czyli nagroda. Bieremy. Co to jest? Czy to guzik? Guziczek. Ale fajnie, kurde. Mega. Chyba znowu nic na nim nie ma. Ale guzik jak najbardziej z łóżkiem jeszcze. O. Cieszy. No proszę. Myślałem, że to polmos, a to czubeczek od jakiejś przeciwlotniczej, nie wiem. No ale kawał mosiądzu.
No i jak widzieliście, dziewczyny dotruptały do auta. To jest towar Kasieńki.
Maszynę musiałam.
Przepiękny ten
Wiesz co, bo kolegą byłam dogadana, on miał maszynę na tego browaru z napojami, przekąskami.
czajniczek, ja już go widzę po prostu, widzę go już na ścianie gdzieś tam. Ach, dobra, łuseczka. Przepiękny stary kubeczek do żywicy. Jak ty to powiedziałeś? Napastek Gullivera, tak?
Olbrzyma.
Olbrzyma, dobra. To złomiksy Moni. Jakieś tu kolorki, zamki, jakaś kawałek kiety. Wieczko od kremu Nivea. Ja znalazłem na ostatnim wypadzie spód, w też tak dobrym stanie. To chyba raczej nie jest stare. Mi się wydaje, że to jest po prostu przywiezione w ciężkich czasach za zachodniej granicy. Monisia kawałek klamereczki, dwa guziczki, trzy guziczki, w tym groszek Wehrmachtu, jakieś ładne kółko. Tutaj przepiękna tubka. Wszystko po niemiecku razem z zakrętką i nakrętką. A my teraz pędzimy do mnie. No i moje, słuchajcie, złomiksy, tam gdzie nie nagrywałem wam tego, ten wielki obok Okocimia odłamek waży chyba z 3 kilo. Zobaczcie, jest to po jakiejś bombie czy po czymś, po jakimś pocisku. Też mam taki kubeczek podobny do tego, co wykopała Kasia. Kółeczka, sereczka i pierdoły. U mnie tak to wygląda. Pocisk, znaczy w sensie czubek. Tam obok niego leży kawałek pierścienia, trzy pepeszki, zjedzony Mauser, nie Mauser, tylko Mosin. No i co? Gwózdki, gwoździki, pierdoły. To jest ładne. Ołowiane od tubki. Tylko tyle ocało. To kółeczko widzieliście. Jakieś polmoski.
Ja wyrzucę twoją torbę zrzutową później do siebie, bo mój A moja jest właśnie torba zrzutowa, jest już
No i tylko co? 4 guziczki. Aha, właśnie, zobaczcie, jakie te guziki są małe. Przy tym jednym fenolu, jak te guziczki wyglądają. Tutaj jest grosik współczesny. No i tak to wszystko ślicznie wygląda. Za chwilę widzimy się ze wszystkimi od frontu. Koniec wykopek. Dziękujemy przede wszystkim Kini, że nas nagrywa.
Nie ma za co.
Dziękujemy.
Bardzo proszę.
Było fajnie, polataliśmy. Kasia dotleniona?
Bardzo, ja jestem mega zadowolona.
Bardzo.
Ludzie się na nas patrzą.
Niech się patrzą. <laughs> Nie wiem, co chciałem powiedzieć. No, także fajnie, fajnie powychodziło. Znowu kupę złomu wyciągnięte, czyli teren coraz bardziej czystszy.
Kupę czy złomu?
Dużo złomu. Dostaniesz dziąsło, jak przestaniesz nagrywać. <laughs>
<laughs> Słuchaj, to jest wszystko nagrane, jak mi grozisz.
No jest, tak. To dostaniesz w dziąsło buziaka.
Rozwodowe.
Nie dałaś mi dokończyć. <laughs> Słuchajcie, polatane, pośmigane w zacnym gronie, wesolutko, grzybki pozbierane.
I dziewczyny, i my. Znajdki, nieważne, coś tam powychodziło z tej ziemi, coś ta ziemia nam oddała i to jest najważniejsze, że spędziliśmy razem czas. Dziewczyny, dziękuję.
My też dziękujemy.
Moniś, dziękuję za zaproszenie.
Ja dziękuję za naleśniczki.
A, właśnie, jeszcze Kasia nas to uraczyła po prostu naleśnikami z dżemem brzoskwiniowym.
Na
Dobrze pamiętam. Ponoć pachnę jak brzoskwinka w tej chwili, nie wiem.
Chyba nie my to. Paprykarz w końcu.
No, powiem wam tak, lepiej być niemytą brzoskwinką niż przypoconym brokułem, nie? Także brokułku dziękuję za zaproszenie. No i tak to było cały czas. Trzymajcie się. My chyba już będziemy się widzieć następny film, czyli kontynuacja, wznowienie mojego turu. No i chyba tyle. Buziaczki, dzięki, że jesteście.
Pajo.
Pa!
Pa, pa.